Mam stały dochód i tak dalej, i tak dalej. Jeśli okaże się, że jest inaczej, to znaczy, że nas oszukiwał.
A czy w ogóle żądanie kaucji przy wynajmie jest skutecznie, jest właściwe, jest dobre?
Oczywiście, kaucja jest czymś naturalnym, to ma zabezpieczyć mienie wynajmującego, zarówno w postaci przychodów z czynszu, jak i chronić mienie w postaci ewentualnych szkód, uszkodzeń, które później wynajmujący będzie musiał usuwać. To jest coś absolutnie naturalnego.
Dobra umowa na wynajem mieszkania to oczywiście podstawa, ale kara więzienia dla dzikich lokatorów to prawdziwe światełko w tunelu dla wszystkich walczących o odzyskanie swoich własności. Kończąc, zapraszam na jutrzejszy program i skandaliczne zachowanie grupy nastolatków znęcających się nad 9-letnim Alanem w spektrum autyzmu. Do zobaczenia o 19:55.
Tradycje i rytm dnia mieszkańców Lipiec w Chłopach Reymonta.
To tak jak w naszej chacie.
Tradycyjnie rano Boryna stawia cały dom na nogi.
Z Antkiem pracujemy od południa. Aż wióry lecą.
A pod wieczór zmiękcza serca jagna. Cały dzień tradycyjnie goszczą przy stole.
W tym domu nie ma lipy.
Trzymaj, żeby nie było dramatu.
Tradycyjnie. Zasługujesz na Nobla.
Sery z epicką tradycją.
Wyróżniony certyfikatem Jakość Tradycja.
Na program zaprasza sponsor, producent Tefal Ingenio, garnków i patelni z odczepianą rączką.
Sponsorem programu jest firma Gorenje, producent sprzętu AGD.
Sponsorem programu jest producent irlandzkiego masła Kerrygold.